Witaj w namiocie spotkania, codziennym czytaniu Pisma Świętego. Znajdź miejsce, w którym przez 5, 10 minut nic nie będzie Ci przeszkadzało. Usiądź wygodnie, połóż się lub uklęknij. Duchu Święty, otwórz mój umysł i otwórz moje serce abym te natchnione przez Ciebie słowa czytając poznawał i rozumiejąc przyjmował. Daj mi też siłę, abym posłuszny Bożemu natchnieniu mógł z radością kierować się nimi w życiu. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza Jezus opowiedział tłum taką przypowieść, Królestwo niebieskie podobno jest do skarbu ukrytego w roli. Znalazł go pewien człowiek i ukrył ponownie. Uradowany poszedł sprzedał wszystko, co miał i kupił tę rolę. Dalej podobno jest Królestwo Niebieskie do kupca, poszukującego pięknych pereł. Gdy znalazł jedną drogocenną perłę, poszedł sprzedał wszystko, co miał i kupił ją. Przeczytajmy fragment jeszcze raz. Skup się na tych fragmentach, gdzie Ewangelia mówi do Ciebie dzisiaj, w sytuacji, w której jesteś, w miejscu, w którym się znajdujesz, tu i teraz. Pamiętaj, że to Twoja rozmowa z przyjacielem. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus opowiedział tłum taką przypowieść. Królestwo Niebieskie podobne jest do skarbu ukrytego w roli. Znalazł go pewien człowiek i ukrył ponownie. Uradowany poszedł, sprzedał wszystko, co miał i kupił te role. Dalej, podobne jest Królestwo Niebieskie do kupca, poszukującego pięknych pereł. Gdy znalazł jedną drogocenną perłę, poszedł, sprzedał wszystko, co miał i kupił ją. Pozwól słowom Pisma Świętego żyć w tobie przez cały dzień. Może masz za co podziękować, a może potrzebujesz przeprosić. Bądź uważny w ciągu dnia i zobacz, co mówi do Ciebie dzisiaj Bóg? Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby to spotkanie było dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Hmm. Do zobaczenia jutro. Bądź z nami każdego dnia.